Witajcie kochani! Dzisiaj witam się z wami prosto z samochodu, z moim przepięknym dzieciaczkiem, czyli Astonkiem. Siedzi sobie w tej chwili w bagażniku, a jedziemy do groomera na Wilanów, dlatego że Astonka trzeba wykąpać i wyczesać. W domu jest to niemożliwe, dlatego że Astonek jest duży, strasznie się wierci, także nie ma ku temu warunków, a mam sprawdzonego groomera na Wilanowie. Także chciałabym, żeby dzisiaj właśnie tam zajęto się moim piesełkiem.
I'm ready to fly down 65, hit the coastline in the sunshine.
You're better.
I'm going to find my new high, hit the coastline in the sunshine.
Jest pierwszy raz tutaj, nie?
Nie.
Nie?
Nie, już było kilka razy.
Dobrze, no cześć. No cześć. Brudasik. Brudasik.
Ja go trochę wyczesałem, ale tam są takie miejsca, że trudno go wyczesać.
No, on jest brudny i tam troszkę z tyłu i to trudno wyczesać, bo on jak jest młody.
Tutaj najbardziej to tutaj ten podszestek ciężko.
On jest młody.
4 lata. I tutaj go najbardziej boli, bo tutaj mu wszystko ten, ale...
No to wszystko... No tak, bo tu jest brzuszek, ono jak tak...
Tak.
Dobrze, no to jak będzie... No tak. Jak będzie umyte, no wszystko po wychodzie tak z suszary.
Super.
Robimy jak na samojeda, tak? Nic nie skrócim, jak to rasowa.
Tak.
Dobrze.
Czyli tam będzie co? Mycie, czesanie.
Mycie czesanie łapki jak na kota, taki jak na samojeda.
Tak. Jak na wystawę.
A dobrze, dobrze.
A ty co?
No chodź.
Chodź, Astonek.
No to zabiegają.
Zdolny do walki z czołgami.
Dobrze, dobrze.
Dobra.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Aston non-stop szczeka. Chyba nie jest za bardzo zadowolony. Niedawno pytałam Was na Instagramie o to, jakie miejscówki na śniadanie polecacie mi na Wilanowie i najczęściej padały dwie odpowiedzi. Restauracja J oraz I Love Juice, w której jesteśmy w tej chwili z Januszem. Byliśmy przed chwilą w restauracji J, ale niestety była przepełniona. Wszystkie miejsca w środku i na zewnątrz były zajęte i dlatego przyszliśmy tutaj. I muszę Wam powiedzieć, że karta wygląda bardzo, bardzo zachęcająco. Zamówiliśmy sobie z Januszem specjalność zakładu. Ja I Love Glamour, a Janusz zestaw szefa. Dodatkowo kultową kanapkę I Love Benedict i jeszcze coś, czego nigdy w życiu nie piłam, czyli napar przeciwzapalny z soku z pomarańczy, miodu, cynamonu, goździków, imbiru i kurkumy.
Jest już mój napar i powiem Wam, że wygląda przepięknie. Jest bardzo duży, to jest pół litra. Także teraz spróbujemy. Ale ładne.
Więc tak, glamour z łososiem szkockim, marynowanym całą dobę w buraku, z pastą z awokado i dwoma jajkami poché.
Super to wygląda, słuchajcie. Nie spodziewałam się, że zostanie podane w kieliszku. W każdym razie bardzo fotogeniczne.
Zestaw szefa z naszym łososiem szkockim, paprykarzem, konfiturą z wiśni, sosem wegańskim, tatarskim. Zaczynamy od zakwasu, też nasz zakwas. I tutaj z pieczarkami.
Czy najpierw strzał?
Najpierw zakwas dokładnie. Jeszcze przynoszę koszyk pieczywa i benedykty.
Jest tego dużo, jest kolorowo i w ogóle muszę Wam powiedzieć, że zwróciłam uwagę ostatnio, że w wielu miejscach są bardzo podobne talerze, właśnie w tym kolorze z tymi kropkami. Pewnie to jest ta sama firma, natomiast spotkałam się już z tymi talerzami zarówno w Sopocie, jak i w Warszawie, także pewnie jest to jakiś trend. Powiem Wam, że poleciliście mi naprawdę bardzo fajne miejsce, także bardzo dziękuję za rekomendację i oczywiście polecam dalej, czyli I Love Juice. Jeśli chcielibyście zjeść nietuzinkowe, dobre śniadanie na Wilanowie, no to jak najbardziej polecam. Jedzenie było naprawdę ładnie podane, było dobre, praktycznie wszystko, co zamówiliśmy. No i oczywiście uwiódł mnie też sok przeciwzapalny czy antyzapalny, już nie pamiętam nazwy. W każdym razie był naprawdę bardzo, bardzo dobry, także bardzo polecam. Ale fajna ta huśtawka. Musiałam trochę poczekać, aż się zwolni, dlatego że był tutaj taki mały chłopczyk. Ale muszę Wam powiedzieć, że bardzo fajne to jest. Mam tylko trochę za długie nogi. Może sobie usiądę o tak. O! Ekstra! Chyba spróbuję swoich sił i spróbuję się wspiąć na tę ścianę wspinaczkową. To co, Janusz, proszę. I zobaczymy.
Wow, jaki czysty. Głośno. Szczekał cały czas? Kurde. No spokojnie, spokojnie, spokojnie.
No piękna taka. Te ubranka można kupić?
Tak.
O. Także widzicie?
No, jak to jest na samojeda, to nie ma sensu,
No to na niego to ubranka to...
Nie, na samojeda wiadomo, że nie, ale spójrzcie, jakie ciuszki.
on będzie No tak.
On to śpi na balkonie za każdym razem w zimę, więc...
Bo jak on jest, taka fajna zima i on chodzi.
O. Tutaj są jeszcze jakieś gadżety.
Nie, to ubranek do takiego takiego.
Nie, to tylko nocą jest sens.
No.
Obroże.
No to w zimę to się kładzie na zimno, na śniegu śpi.
Skafandry, tak to się chyba nazywa.
Ja nie fajnie ubrany, to na zimę wcześniej spać ubrany.
Także do wyboru, do koloru.
On taki jest, no, jak normalny, no.
Pluszak.
Puchaty jesteś. A jaka to rasa?
Samoyed.
Nadia, chcesz pogłaskać?
Ale fajny, to ja chcę. Hej!
Akurat jest świeżo od fryzjera wyszedł, więc ma...
A, o, to może lepiej.
Nie, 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 to śmiało, śmiało. Tylko teraz ta sierść jest taka fajna.
A to jest szczeniaczek?
Nie, on ma 4
Nie.
Nie.
lata.
No, słodziak. A się ścina jej sierść?
Nie, nie ścina, ale powinno się ją myć i czesać co jakiś czas.
<laughs> Ciężka praca pewnie.
Tak.
Ale owieczka.
<laughs> Dzięki, do zobaczenia.
Dziękujemy.
Super, dziękuję.
Dobra. To jest Border Collie, prawda?
Tak.
No, to mamy najinteligentniejsze psy.
Tak.
Nisko pani mierzy.
Bardzo mądry. Szczególnie w uciekaniu przez płoty, to w ogóle najmądrzejszy. Ale taki śliczny jest jak na samojeda.
A bo myśmy właśnie wyszedł z fryzjera.
A.
I teraz jest taki czysty.
To dlatego.
Sąsiedzi mają też samojeda i on jest po prostu nie dość, że im ucieka cały czas.
Ucieka?
Tak, przez płoty.
Ale to naprawdę tak?
Mhm. Dosłownie przeskakuje przez płot.
Super to wygląda. I to wejście też jest bardzo ładne. Mamy też kucyka z fantastyczną fryzurą. Dajcie znać, czy kojarzycie tę markę.
No. Astonku, jak się czujesz? Patrzy sobie, coś się tutaj dzieje. Samochody sobie jadą, tak? Powiem wam, że kiedy jechaliśmy do groomera, to było chłodno, a teraz zrobiło się ciepło. Tak ciepło, że jest mi trochę za ciepło w tym moim wełnianym golfie. I tak to właśnie wygląda. Niestety nie da się do końca przewidzieć pogody. A wcale nie zapowiadało się, że będzie tak ładnie, prawda?
Dokładnie.
Wróciliśmy już do domku. Astonek wygląda przepięknie, bardzo ładnie pachnie, jest wyczesany, puchaty i nawet słuchajcie, nie wiecie, ile osób nas po drodze zaczepiało po to, żeby Astonka pogłaskać, żeby dowiedzieć się o nim czegoś więcej. To ogólnie jest norma, bo tak się bardzo często zdarza, ale dzisiaj wyjątkowo często. Pewnie dlatego, że <laughs> Aston wyjątkowo pięknie dzisiaj wygląda. Jest naprawdę bardzo, bardzo biały. <laughs> A do tego <laughs> spokojny, ma cały czas uśmiechnięty pyszczek, także do każdego się uśmiecha, więc naprawdę powiem Wam, że chodzenie do groomera z takim piesełkiem to jest konieczność. Zresztą nie tylko z takim, polecam Wam również taką właśnie opiekę, ponieważ specjalista zawsze to zrobi lepiej niż Wy. Także my na pewno będziemy wracać jeszcze do tamtego miejsca. A propos Astonka, to od razu może opowiem Wam pewną historię z nim związaną. Nie tylko z nim, ale również ze mną. I to wcale nie jest fajna historia. <laughs> Bardziej powiedziałabym żenująca, przynajmniej dla mnie i z mojego punktu widzenia, dlatego że <laughs> zupełnie niedawno, słuchajcie, wyszłam sobie na spacer z Astonkiem i w pewnym momencie Astonek załatwił swoje potrzeby. No i ja, słuchajcie, chciałam sięgnąć do torebki po woreczek. I otwieram tę swoją torebkę i patrzę, a tam nie ma woreczka. I słuchajcie, wpadłam w panikę, ponieważ dookoła było sporo ludzi, więc pierwsze co zrobiłam, to taka zażenowana i zawstydzona, spojrzałam się w lewo i w prawo, czy nikt tego nie widzi. I słuchajcie, niestety, ale po mojej lewej stronie nieopodal stało dwóch panów, którzy mi się bacznie przyglądali. Widzieli to, że sięgam właśnie do torebki i że nie znajduję woreczka. I tak, słuchajcie, stałam zażenowana i totalnie nie wiedziałam, co mam zrobić. I widziałam, że oni to zauważyli i już zaczęli mnie, słuchajcie, obgadywać, że co to nie ja, że nie sprzątam po swoim psie i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście mi było strasznie głupio, więc co zrobiłam? Postanowiłam się skonfrontować z tymi panami. Także Zaczęłam iść w ich stronę <laughs> i sama ich zaczepiłam, mówię tak, no niestety zapomniałam woreczka, ale może panowie mają woreczek, bo gdyby mieli i mi go dali, to bym mogła jeszcze po Astonie posprzątać. Ale <laughs> niestety. Czasami pytacie właśnie, jak się moje zwierzaczki dogadują, no to właśnie widzicie. Więc słuchajcie, panowie niestety nie mieli woreczków, ale zmienili totalnie nastawienie, jak do nich podeszłam i w rezultacie przez pół godziny sobie z nimi rozmawiałam. Okazało się, że są bardzo, bardzo sympatyczni, ale podobnie jak ja, nie lubią, jak ludzie nie sprzątają po swoich zwierzaczkach i ja się z nimi totalnie zgadzam, bo ja, no, powiem tak, to nie jest tak, że ja tego nie lubię, tylko ja po prostu tego nie znoszę. Uważam, że jak ktoś ma psa, to powinien po nim zawsze sprzątać. Także taka sytuacja jak ta z tymi panami zdarzyła mi się pierwszy raz i naprawdę to było dla mnie <laughs> straszne <laughs> doświadczenie. Wstyd i jeszcze raz wstyd, no ale niestety zapomniałam woreczka i tyle. Takie rzeczy niestety się zdarzają. Natomiast powiem Wam, że miałam jakiś czas temu sąsiada, którego lubiłam i z którym regularnie rozmawiałam i on kupił sobie w pewnym momencie psa i byliśmy razem, może nie na spacerze, ale na dziedzińcu, na naszym osiedlu właśnie z naszymi psami, któregoś tam dnia. I w pewnym momencie jego piesek się załatwił i ten mój znajomy, sąsiad nie poszedł po tym psie posprzątać. I ja na początku myślałam, że on tego nie zauważył, ale okazało się, słuchajcie, że on po prostu wychodził z założenia, że on nie będzie sprzątał po swoim psie, bo u niego na wsi to po psach się nie sprzątało, więc on tutaj też nie będzie sprzątał. I wiecie co, ja powiedziałam, słuchaj, ale ty już nie mieszkasz na wsi, tylko jesteś w mieście i tutaj mamy dziedziniec i jest też plac zabaw dla dzieci, jest przedszkole, tutaj chodzą dzieci i tak dalej, i tak dalej. I on nic, słuchajcie. I od tamtego momentu przestałam go lubić. Więc wyobraźcie sobie, jak bardzo nie lubię tego, że ktoś nie sprząta po swoim psie. Od razu miałam negatywne nastawienie do tego sąsiada, pomimo tego, że wcześniej go lubiłam. Także namawiam do tego, żeby sprzątać po swoich zwierzaczkach, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo ważne. Uuu, pierwszy raz dzwonię do Was wszystkich. Ja jestem. Słyszycie?
No, a włączacie kamerę?
Nie.
Ja jestem w wannie, chyba że chcecie mnie oglądać.
Uuu.
Nie wiem. No nie wiem. Marta, czemu nie?
Czekamy, aż się Dorota wypowie.
No właśnie mówię, że mogłybyśmy pojechać do koszyków. I co wy na to?
I Dorota spuściła na to kurtynę milczenia.
Dorota, to jest twoje 5 minut.
Przecież mówię.
Czekamy.
Słyszycie mnie?
No.
Tak.
No to przecież mówię już trzeci raz.
A to cię nie było, teraz cię słyszymy.
A, słuchajcie, bo wyłączyłam głośnik. <laughs> Szczerze powiedziawszy, zupełnie nie pamiętam, kiedy ostatnio umówiłyśmy się na mieście gdzieś z dziewczynami, także to będzie nasze pierwsze wyjście tego typu od dłuższego czasu. I postanowiłam sobie zmienić tak naprawdę tylko buty i sweterek. Sweterek zamieniłam na marynarkę Zary, kupioną dawno, dawno temu. Pod spodem mam golf Luisy Spagnoli, wykonany z wełny, który kupiłam sobie w ubiegłym roku i sprawdza się u mnie świetnie. Dżinsy Calvina Kleina, nowość, pokazywałam Wam w jednym z vlogów. Szpilki marki Kazar i oczywiście zapach prostytutki, który już wszyscy bardzo dobrze znacie. Dzień dobry!
No.
Dzień dobry.
Makijaż jest, włosy są zrobione.
No, oczywiście.
Najdłużej musieliśmy czekać na Oliwię. Proszę bardzo.
Najdłuższe włosy ma. Nie, Kasia ma chyba dłuższe.
Która była pierwsza?
Ja.
Kasia.
To co zamawiamy. Także zdrowie dziewczyny.
Zdrowie.
A Wam, moi drodzy, życzę miłego wieczoru i do zobaczenia w kolejnym filmie.
I'll break in your arms, I lose control. When I get there, I'll know the answer. Let me know, let me know when I get closer.